Siema, ja jestem Pysiu i witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak odblokować skina Deadpool'a. A więc wchodzicie sobie w zakładkę karnet bojowy, wchodzicie w to coś, nie wiem dokładnie, co to jest, i wchodzicie sobie w komputer. Tutaj się logujecie i na sam dół, oj, przepraszam, i na sam dół zjeżdżacie. Tutaj macie wyzwanie znajdź nadmuchiwany pływak Deadpool'a. Ten nadmuchiwany pływak znajdziecie tutaj w agentach i w pokoju podniebnej. On dokładnie tutaj będzie. Tutaj dokładnie. Taki czerwony. No, jeszcze jest jedno wyzwanie. Znowu wchodzimy sobie w komputer. I zatańcz na imprezie jachtowej Deadpool'a. Już wam wszystko tłumaczę, ale najpierw widzimy się w gierce. Ok, a więc jesteśmy już sobie w giereczce. Z przyczyn technicznych po prostu odpaliłem laboratorium bojowe, a więc teraz wystarczy po prostu w drugim wyzwaniu polecieć tutaj sobie na jacht i zatańczyć po prostu w środku, na płycie do tańczenia. Już wam to pokazuję, ale idealnie doleciałem. A więc trzeba po prostu tutaj stanąć w normalnej gierce i sobie coś zatańczyć, co chcecie. No i to tyle i odblokujecie skina Deadpool'a. Ale ja jeszcze na końcu chciałbym wam życzyć zdrowych, spokojnych świąt, żeby was po prostu koronawirus nie zaraził. No i żebyście byli zdrowi i w ogóle wszystko co tam najlepsze. Smacznego jajka i w ogóle, no. A więc zachęcam do lajka, suba, no i siema!
If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden.